Siemaneczko, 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 siemaneczko. Dawno mnie nie było. A już w Rucoyu to w ogóle dawno mnie nie było. Jak widzicie, zrobiłem sobie nową postać. Trochę mi się nudziło i dlatego postanowiłem, że zagram trochę inaczej niż grałem do tej pory. Mianowicie zagram sobie unskillem, żeby sprawdzić, czy dam radę. Eee, skillować tylko expiąc. E, Na początku jak grałem tamtą postacią, to tak myślałem, że tak zrobię. Potem zacząłem skillować i dużo, dużo czasu poświęciłem na skill, a tak naprawdę niewiele ruszyłem z miejsca. Czy niewiele, no coś tam ruszyłem z miejsca, ale to nie było coś, co robiłoby wrażenie na kimkolwiek w tej grze. Oczywiście <clears throat> ludzie, którzy grają w tę grę, niekoniecznie muszą patrzeć na wszystkich, co robią dookoła i, i, i w sumie to mają pewnie to w dupie. Ale yy, no ja sobie postanowiłem, że w sumie nigdzie się nie śpieszę z tą grą i, i skoro się nie śpieszę, to zagram sobie jeszcze raz i, i na pewno nie zrobię ani jednego skilla skillując. Wiem, jak to brzmi, ale no takie postacie unskillowe, ja zauważyłem tendencję do tego, że tam pojawia się kilku takich graczy, którzy ewentualnie yy, tylko expią. Wszyscy ich wyzywają od unskilli, ale widzę, jak rosną, yy, jak ich levele rosną w sensie. Yy, no i co, no myślę, że to jest droga do tego, <laughs> żeby stać się sławny w tej grze, choć mi osobiście tego nie, jakoś tam nie potrzeba, ale postanowiłem, że sobie spróbuję zagrać unskillem. No i co, no i sobie gram. Jest mega ciężko bez defa. Yy, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, grając najpierw yy, tym, najpierw dystansem, bo bez defa, no <laughs> ciężko będzie mi pójść dalej, no ale coś tam w międzyczasie schodzę też na mele i, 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 i podnoszę tego defa expiąc, nie to, że tam jakiś skill. Także powolutku do przodu i no co, no jak macie jakieś, jakieś rady, <laughs> jak zrobić unskilla, żeby dać radę, to piszcie. Jak twierdzicie zupełnie inaczej, że nie ma to sensu, czy, czy coś, no to też możecie napisać, choć ja jestem przekonany, że na razie spróbuję po skill, po, poekspić unskillem. I co? sto dwadzieścia dwa level. Nie miałem jeszcze tak, żeby mieć aż taką różnicę w skillu yy, z levelem, no ale zobaczcie sobie sami. Level sto dwadzieścia dwa, melee sześćdziesiąt, distance sto osiem plus dwa, E, Magic pięć, bo jeszcze nie grałem w ogóle Magiciem. No i Defense siedemdziesiąt cztery, ten defense jednak rośnie z tym dystansem, grając dystansem, no ale nie rośnie tak, jakby, jakby tego ktoś sobie życzył. Czyli jest trudniej, na pewno będzie trudniej, jestem, zdaję sobie z tego sprawę, ale nie będzie nudy. Przed chwilą wpadły dwa dropy, zbieram sobie, o, by the way dropów. To z tych dropów, no powiem szczerze, że <laughs> coś tam zarabiam. Myślałem, że na expie będzie tego więcej, ale być może nie na tym etapie. Coś tam zarabiam i jestem raczej do przodu, ale nie są to kwoty, które <laughs> oszałamiałyby nie wiadomo jak. Postanowiłem, że z tamtej postaci nie wezmę nic. Czyli zagram, spróbuję tak zagrać, żeby, żeby na wszystko samemu zarobić. Poprzednim razem tam bodajże Lightcan dał mi bańkę na starcie i ta bańka mnie ustawiła. Parę osób dało mi, dało mi jakieś itemy, które <laughs> też grubo mnie ustawiły i jakbym chciał je posprzedawać, to pewnie sporo bym na nich zarobił. Ale po co mi ten pieniądz, jak ja tu nie walczę o... nie, nie chcę kupować diamentów. Eee, o, niezły Nikens, panie, niezły Nikens. Że nie wiem, czy jest mi to do czegoś potrzebne, no ale pewnie w przyszłości będzie mi to potrzebne i trochę tam będę musiał jednak tych diamentów kupić. No i co, no taki exp, to wszedłem, wszedłbym już na, na ten, na, na yy, V trzy i tam sobie popykał i byłem już tam kilka razy, kilka razy też zginąłem. I generalnie jest do przodu tam, bo tam się świetnie expi i będę tam expił, tylko myślę, że jeszcze potrzebuję trochę tego defa, czy trochę przewagi, jeżeli chodzi o level, czy też lepszy dyst, żeby tam zabijać jednym shotem albo dwoma, bo zobaczcie tego żółtego na przykład, no to to jest trochę jest słabo i tam często trafia się tak, że jest na przykład trzech żółtych, no i jest dead, rip tak zwany. Jeżeli chodzi o itemy, no to dropią, dropią, no staram się je sprzedawać raczej w sklepie e, niż, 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 na, niż sprzedając z postaci, bo nie mam aż tyle czasu, żeby tam stać. Sto-, stanę na dziesięć minut czy na piętnaście, jak się nie sprzeda, to lecę do sklepu i sprzedaję. Zresztą zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, takie itemsy sprzedaję za jakieś tam grosze, dziesięć tysięcy czy coś. No i leci. dwieście tysięcy chyba mam wszystkiego. Ja nie wiem, czy zostawi te buty. Ech, jakbym na nich stanął, to może by ich nie zauważył, ale...
To ten chyba mnie ostatnio wyzywał na V trzy. Co to jest za opcja? Moje i, i fuck you. Uciekaj, bo inaczej cię zabiję. No to zabijaj, stary, a nie będziesz mi tłumaczył, że mnie zabijesz, straszył. Nie wiem, czy to akurat on, ale, ale śmieszą mnie takie akcje. Jakieś straszenie, uciekaj, bo cię zabiję. Wali mnie to, człowieku. No w tym momencie mnie nie wali, nie chciałbym zginąć, bo mam boosta. I na booście to jednak, sorry, pochłaniacz łuk. Yy, na booście to jednak jest o wiele lepszy exp. Jak się trochę przysiądzie. No ja mam chyba tam siedemdziesiąt minut, czyli multum expa mi wpadnie. Jeżeli chodzi o ilość expa, jaki już posiadam, no to tam chyba jest ze trzy i pół miliona, czyli na razie po-, początki tak zwane, marne początki. Przecież tamtą postacią też nie miałem jakoś super dużo, ale te sto milionów to już tam miałem. I jakoś na razie nie żałuję, no tamta postać mi nie zniknęła, jeżeli dojdę do wniosku, że jednak nie gram unskillem, to sobie wrócę do tamtej postaci i zacznę znowu, znowu zbierać diamenty, czy zbierać hajs. O, czemu to przeskoczyło? Klip był jakiś, dobra. Mm, trzy trzysta, trzy trzysta, speed dwieście sześćdziesiąt jeden plus dziesięć, jeden diament kupiłem. Jak widzę, że ktoś sprzedaje za piętnaście tysięcy, to mimo wszystko się decyduję, czy zbieram, czy nie zbieram, bo można śmiało sprzedać za dwie dychy. Pewnie nie tak szybko, ale, ale można. Ludzie często poszukują. Oj, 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 oj. No i co? Nie pamiętam, ile miałem paska na początku, ale już trochę wbiłem, czyli szybko sobie ten exp leci. Tak jak mówiłem, no na V trzy pewnie już bym miał level upa, o ile wcześniej bym nie dednął. Fiolki schodzą jak szalone. Jeżeli chcę mieć non-stop na skilla, to fioleczki znikają. Nie jest to nowość dla kogoś, kto gra w tę grę non-stop. Ale jeżeli nie grasz w Rucoya i tak sobie po prostu wszedłeś zobaczyć, to ten sposób grania no może daje szybszego skilla w expie, <laughs> ale no jest, jest, jest kosztowny. Tak jak mówiłem na początku, raczej, raczej kiepsko u mnie z hajsem, choć te trzysta tysięcy chyba mi się udało odłożyć, czyli niewiele. Wszystkie klucze na razie sam wydropiłem. Chyba do, do drowów też się da wydropić, a potem to już nie wiem, czy tam trzeba z bossa, czy jak to tam wygląda. Słyszałem, że z bossa, ale może to być kłamstwo, dlatego że tutaj często trolują. Nawet znajomi. E, żerują na niewiedzy, śmieją się z nowych graczy, wyzywają ich.
Od nobów, unskillów i tak dalej, i tak dalej. Na razie na tą postać chyba mnie nie przyczaili za bardzo i jeszcze nikt tam mi nie spami. Czasami dostaję e, wiadomości, że o, podróbka. No to no, no, podróbka, podróbka. Tak to już jest. Jestem podróbą samego siebie. Nie idę na V trzy, bo nie wiem czy... Czy w sumie to mógłbym iść, bo no co, nawet jakbym deadnął, bo musiałbym iść, czyli lognął się i, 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 i obudził się w mieście, no to i tak te, nie wiem ile tam bym stracił tego expa, dwanaście, trzynaście tysięcy to jest w sumie nic w porównaniu do tego, ile tam tego expa się tłucze, jak tych mobów tam jest po prostu setki. No ale nie. Tu też nie jest źle. Zaraz będzie level up. A jak tam ze skillem? No spoko. Nawet nie spra-, jeszcze ani razu nie wpisałem session, żeby sprawdzić, jak mi idzie skillowanie. Hajs nie może się zmarnować, no ale niestety. Nie będę takim leszczem, żeby tam stać nad tym hajsem. Dobra, tu ktoś bije. To może jednak wejdę na to V trzy. Tylko szkoda mi ewentualnego czasu, gdy będę musiał tu wracać. Szkoda mi trochę buffa, e, tego, boosta. By the way, e, rzeczy, które mnie denerwują, e, bo poprzednim razem jak nagrywałem, to trochę się żaliłem, co mnie denerwuje. To doszła jedna rzecz, że jak się expi, to bardzo często trafia się na swojego, na, na swojego gracza i odpala się o tak, o. Wtedy nie można nacisnąć przycisku. Przecież to jest marne, bo powinien być po prostu pad po lewej stronie i tym padem powinno się kierować. Lub ewentualnie powinien być zakaz jakoś zrobione, żeby nie naciskać tego. Choćby, choćby na pasek H P i M P jakby się dało klikać, a nie, a nie na zawodnika. Ale to i tak niewiele by zmieniło, bo i tak klika się na czyjegoś zawodnika niechcący. Ale to rzadziej niż na swojego. Przynajmniej ja mam tak, że non-stop klikam na swojego zawodnika i non-stop muszę się odłączać. A tu przy takim marnym defie taki jeden klik w siebie samego może kosztować życie. Utratę expa i zasuwanie z powrotem na miejscówki. By the way, to gratulacje dla Devilka za pięćsetny level. pięćsetnego levela nie będę miał nigdy. <laughs> Tym bardziej gratuluję.
No i co, no, miałem robić taką, taką serię, z, żeby czytać z czata jak lektor, ale stwierdziłem, że to nie dla mnie, za bardzo by przeklina, za bardzo bym musiał przeklinać, a staram się w filmikach w ogóle nie przeklinać. I bardzo rzadko, o ile w ogóle gdzieś tam przeklnąłem. I jest, level sto dwadzieścia trzy. Tu klikanie w prawy górny róg, czy na górę, czy tu troszkę w lewo na górę, jest męczące i jak się gra na leżąco, to ja po prostu uwielbiam grać na leżąco. Gram tylko i wyłącznie na telefonie, dlatego mam możliwość grania na leżąco. Nie mówię, że ci co, nie gra, co grają na pecetach nie mają możliwości, ale ja sobie gram na telefonie i w sumie leżę. To mam czasami ciężko, żeby nacisnąć niektóre miejsca na ekranie. Że mam też za krótkie paluchy i też dlatego, ale nie wiem, czy też tak macie. No i co, no Rucoy, dalej Rucoy. Trochę, zanim, trochę nie mam czasu, żeby nagrywać inne filmiki. Trochę też miałem dzieci w domu, bo przedszkole zamknęli i to mniejsze dziecko to niestety, ale rzadko daje pograć. Albo mi zabiera telefon, albo mi każe coś tam zrobić, albo się bawić, albo coś. Nie mówię, że tego nie lubię, ale no nie da się wtedy nic nagrać. A ostatnio coraz mniej mogę nagrać, jak ona jest obok. Tym bardziej nie mogę puścić muzyki, a uwielbiam grać z muzyką. No i co, już ćwiartka expa praktycznie, no może nie, no jedna piąta. sto dwudziesty czwarty level do dwudziestej minuty powinienem wbić. By the way, wymyśliłem ten, wymyśliłem kolejną, yy, kolejną, wymyśliłem serię, którą zrobię na pewno, czyli hate. <laughs> Ile się pojawia już yy, wpisów takich z dupy. Czyli ty taki, ty siaki, ty chamie, ty buraku, ty wieśniaku, ty i grubsze afery. Potem takie komentarze same znikają, czyli tak jakby piszący bał się, że ten komentarz tam będzie i ktoś mu odpowie na ten komentarz, bo się nawet, nawet, chociaż nie, jeden to został chyba i odpowiedziałem i tyle. Trzeci dropek, ładnie, tu każdy po cztery tysiące to już dwanaście. dwanaście tysięcy to już jest dla mnie sporo, sporo fiolek.
Także się cieszę jak dzieciak. Jak pójdę na droły, to tam już troszkę droższe te itemy lecą. Bodajże po dychu sprzedaży. Czy po siedem sprzedaży. No ale to już z drołów powinienem by robić na te mocniejsze fiolki. Bo na razie kupuję te średnie. Jako tako mi wystarczają, ale jak będę miał tego H P powiedzmy z dwa i pół tysiąca, to już to będzie męczące. I będę musiał kupić te, te najdroższe. Te najdroższe chyba siedemdziesiąt tysięcy kosztują, o ile kojarzę, za dwieście. Także dwieście nigdy nie kupię. A na pewno nie będę miał w zapasie, bo teraz to w ogóle kupuję, tylko dobijam do dwustu i to wszystko, bo żal mi hajsu. Kupuję po pięćdziesiąt, siedem i pół koła, czyli mam już na pięćdziesiąt fiolek. Chciałbym zagrać tak, żeby mi tam nikt raczej nie pomógł, ale wiadomo, że jak ktoś mi coś da, no to nie powiem, nie dawaj mi tego, bo, bo, bo nie, bo ja chcę zagrać sam. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Czat widzę jak zwykle. Wyzywki Broliego. Wyzywa się tam parę osób. Chociaż dzisiaj... A, Sweet jest dzisiaj na czacie. Zazwyczaj jest kot. On ciśnie innym, oni cisną jemu. No taki standardzik rukojowy. <laughs> No jest taka trochę zasada, nie chcę nikogo obrażać oczywiście, ale jest taka zasada, że, że no nie ma co odpisywać idiotom i ciężko powiedzieć, kto jest tym idiotą, czy ten, co odpisuje, czy ten, co pisze. Czy lepiej w ogóle po prostu siedzieć cicho sobie, czy tam coś się angażować w te czaty. Ja jestem za tym, żeby się nie angażować bardzo. Nie lubię, jak mnie ktoś tam ciśnie od, od nie wiem, no już nie chcę tutaj nikogo obrażać, ale mocno, mimo że mnie nie zna. No ale oddzielmy życie od, od po prostu od grania. I no tutaj może być ktoś burakiem i chamem, a w życiu może być super fajnym koleżką. Dobra, jest czwarty drop. Także niekoniecznie to, że tu ktoś pisze, oznacza, że jest naprawdę takim lapsem.
Moim zdaniem naj, yy, najbardziej tak celnie, jeżeli chodzi o punche, to najcelniejszy jest Kewrny. <laughs> Aż czasami się brechtam, jak on potrafi odpowiedzieć. No ale na niektóre argumenty nie ma co odpowiadać. Najczęściej takie z matkami, z żonami, z dziećmi, nie? No, na takie nie ma co odpowiadać. Już jest pół expa następnej, ale nie zdążę do dwudziestu minut, także przesadziłem z oceną, będę miał pół. Chociaż yy, Rucoy nie zajmuje dużo miejsca i mógłbym śmiało nagrać trzydziestominutowy odcinek, ale nie wiem, czy jest sens. Zazwyczaj nagrywam dwudziestominutowe odcinki i zdarza się, z tego co widzę w statystykach, że ktoś nawet ogląda do końca. Gdyby ten filmik trwał godzinę, na pewno by nikt nie obejrzał do końca i byłoby lipa. Taki dwudziestominutowy, a nawet krótszy, piętnasto, dwunasto, taki filmik często jest oglądany do końca. Ktoś jest zaoferowany, czy kogoś, czy zostanie pozdrowiony, czy zostanie pozdrowiony środkowym palcem. No jakoś tam się nie wczuwam w wyzywki na tym, staram się z każdym żyć dobrze, ale czasami mnie poniesie i komuś tam odpiszę. Na przykład ostatnio odpisałem Domilasowi, który kurde no przyszedł sobie na wampiry. No i sobie latał za mną i próbował mi chyba losta zrobić, ale mu się nie udało mi tego losta zrobić. No to w końcu pobiegł za mną i mnie zabił, nie? Ja nie chciałem się wylogować, to wyszedłem po prostu z miejscówki. Dobiegłem wręcz do tego, do zombie, o, i dobiegł do mnie i mnie zabił. No co za ludzie, skąd ci ludzie biorą pomysły, żeby coś takiego zrobić? I po co? No rozumiem, że dla zabawy, ale myślałem, że, że no jak kogoś tam, nie wiem, gdzieś tam spotkałeś, gdzieś tam z kimś tam ewentualnie się kumpluje twój kumpel w grze, to nie wypada kumplowi zabijać kumpla. Ale może się mylę, no. No i dążę, dążę do tego, że coś tam się na czacie zwyzywałem. Nie odpowiedział mi, nie wiem dlaczego. Może nie chciał mnie wyzywać, a może w ogóle nikogo nie wyzywa. Nie wnikam. Dla mnie to było słabe zachowanie i ja tak raczej bym nie zrobił, ale trudno.
No i dobra, mamy dwadzieścia jeden minut. To jest to, co mówiłem, czyli nie będę przeciągał tego nagrania. Pozdrówki dla was, wejdźcie na moje inne filmy. Jak chcecie dać łapę, to dajcie, jak nie, to nie. Jak chcecie dać suba, to dajcie, jak nie, to nie. No i co? Tyle. Pozdrowienia od gracza pierwszego. Nara!